Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej przygodowej rozgrywce. Dzisiaj zagramy w Karak od wydawnictwa Albi. Jest to lekka gra przygodowa, gdzie będziemy wcielali się, widzicie, w bohaterów, którzy będą walczyli z różnego rodzaju szkieletami, pająkami, szczurami, a na końcu gry możemy nawet spotkać smoka i kiedy go pokonamy, gra wtedy się kończy. Naszym zadaniem jest zebranie jak największej liczby skarbów. To widzicie, są takie skrzynie, wtedy za każdy skarb mamy punkt. Kto ma najwięcej punktów na koniec, ten wygrywa. Zaczynamy grę na, począ- na, na początku labiryntu, na środku labiryntu. Jest to taki specjalny kafelek oznaczony z, z drugiej strony innym symbolem. Mamy takie, widzicie, figureczki, e, mamy wszystkie kafelki naszego labiryntu i każdy dostaje planszetkę e, z kartą naszej postaci, którą tutaj umieszczamy. Mamy dwie umiejętności specjalne. E, Akurat ta nasza bohaterka, e, Łotrzyca, ma <laughs> umiejętność, że ona wygrywa wszystkie remisy przy walkach, jak również może omijać em, potwory przeciwników, którzy już są widoczni na planszy, także może gdzieś tam w cieniach, w cieniu się poruszać. Wojownik z kolei ma, widzicie, takie dwa jakby mieczyki, które oznaczają, że jeżeli pierwszy wynik przy walce rzutu mi nie pasuje, mogę jeszcze raz rzucić. Każdy ma, ma też pięć punktów zdrowia i będziemy mogli też leczyć się w czasie rozgrywki. Zaczynamy. Każdy z graczy ma po cztery akcje. Podstawowe akcje są bardzo proste, czyli ruch i odkrycie kafelka, albo użycie czegoś na polu, albo walka. To są w zasadzie wszystkie nasze możliwości. Nasz wojownik zaczyna, porusza się i zobaczmy, co tutaj mamy. To jest akurat portal. Pierwszy jest nieaktywny, póki nie pojawi się drugi, także on przechodzi od razu w ramach jednej akcji i kontynuuje swoją jakby podróż. Druga akcja jest taka, że mamy, o widzicie, kafelek, na którym jest miejsce na coś, co uda nam się tutaj spotkać. Zobaczmy z worka, co tutaj będzie. Mamy szkielet, szkieleta, który, zobaczcie, trzyma klucz, on ma osiem siły. I teraz, skoro go odkryłem, natychmiast muszę z nim walczyć i na tym będzie kończyła się moja cała tura. On ma osiem, osiem e, punktów siły, ja muszę mieć dziewięć. Remisy niestety ja przegrywam, nie, nie tak jak moja przeciwniczka, która ma umiejętność specjalną, że wygrywa remisy. Ja muszę mieć dziewięć, więc rzucam kostkami. Pamiętajcie o mojej umiejętności specjalnej, że mogę dwa razy rzucić w razie czego. Rzucamy. No nie udało się, bo mamy tylko pięć, więc jeszcze raz rzucam. dwanaście, wspaniale, udało mi się, pokonałem go i na tym moja tura się kończy. Tylko patrzymy jeszcze, co jest z drugiej strony. Jest klucz. On trzymał klucz, więc jak najbardziej dostaje klucz. Klucze są bardzo potrzebne w tej grze, bo skrzynie są zamknięte. Można tylko i wyłącznie podnieść skrzynię ze skarbem, jeżeli odrzucimy klucz. Więc, więc całkiem dobra e, runda dla mnie. E, teraz jest ona no, e, i ona też podróżuje, idzie o tutaj. I tutaj też ciągnie z worka sobie Jakiś kafelek. Zobaczymy, co, co ona napotka. Ona też tego samego szkieleta spotkała. E, jako że to jest jakby nagle spotkany, to nie mogę uniknąć tej walki, bo ona tylko może unikać tych, którzy już są gdzieś tam na, na mapie i nie zostali pokonani wcześniej. E, ona, pamiętajcie, wygrywa remisy. Na chwilę obecną e, normalnie musimy rzucić i musimy, ona osiem musi mieć minimum. I ma niestety pięć. W przypadku, jeżeli przegrywamy walkę, wracamy na pole, z którego wyszliśmy i tracimy jeden punkt zdrowia. O, w ten właśnie oto sposób. Na tym tura się kończy, bo spotkała, bo, bo była w czasie walki, więc teraz znowu jest moja tura. Dociągam sobie kafelek, pójdziemy powiedzmy w tym kierunku. I zobaczmy, na co natrafiliśmy. Ciągniemy kafelek. Oj, to może być skomplikowana walka dla mnie. Zobaczcie, to jest chyba król szkieletów. Przynajmniej tak wygląda. On ma aż dziesięć siły. Ja mam niestety na chwilę obecną no zero plus tyle, co rzucę na, na kostkach, ponieważ niektóre potwory pokonane zostawiają broń, która potrafią wzmocnić aż statystyki walki. Rzucamy osiem, więc blisko, ale pamiętajcie, że ja mogę przerzucić przy każdej walce, a drugi rzut już musi się liczyć. siedem, nie udało mi się, więc wracam na pole, z którego wyruszyłem i tracę jeden punkt zdrowia niestety. Wracamy do zielonej. Ona, zobaczmy, wyruszy w tym kierunku. Tu ma zakręt, więc jak najbardziej kontynuuje swoją podróż, więc to jest moja pierwsza akcja. Druga akcja, tutaj już coś może się wydarzyć, zobaczymy. Chyba że to będzie skrzynia. Dociągamy kafelek. Mumia. I muszę z nią oczywiście walczyć. siedem, ona ma e, siłę siedem, więc ona rzuca kostkami, zobaczmy. E, jak najbardziej siedem. Ja wygrywam remisy z moją umiejętnością specjalną, więc pokonałem mumię. To, co jest fajne, mumia robi dwie rzeczy. Po pierwsze, dostaje zaklęcie. Zaklęcie sobie kładę tutaj, na, na przyszłość. Zaraz wytłumaczę, na czym to zaklęcie polega. A druga rzecz, że jest taka klątwa Karak, czyli mamy taki specjalny znacznik. Jeżeli pokonamy mumię, mogę wybrać przeciwnika, któremu daję klątwę. Klątwa polega na tym, że teraz, jeżeli daję to mojemu przeciwnikowi, jego umiejętności specjalne są zakryte, są zablokowane do momentu, aż on pójdzie się wyleczyć, czyli musi iść na przykład tutaj na środek labiryntu, zakończyć swoją turę na środku, wtedy leczy wszystkie obrażenia, jak również leczy klątwę, odrzuca ten znacznik, więc to bardzo mu utrudni, bo już nie ma możliwości tej podwójnej walki, którą miał jeszcze przed chwilą. I teraz zaklęcie na czym polega? To akurat daje mi plus jeden do ataku, czyli do rzutu kostką, ale to ja decyduję, kiedy tego wybieram, e, używam. Czyli jeżeli będę widział, że brakuje mi na przykład do zwycięstwa jeden, wtedy odrzucam zaklęcie, zostało użyte, więc to jest bardzo przydatne, bo mogę gdzieś tam sterować tą losowością kostek, żeby, żeby, żeby mi się udało.
E, Okej, teraz ten wojownik, pytanie, czy on chce na spokojnie iść i się wyleczyć, czy iść dalej walczyć. Wydaje mi się, że on jeszcze spróbuje, bo może będzie liczył na to, że znajdzie skarb. Sala tutaj, widzicie, się taka pojawia, więc jest taka szansa. Ciągniemy znowu z worka. No i to jest niestety znowu szkielet, więc muszę z nim walczyć. I pamiętajcie, że teraz już mam zablokowaną umiejętność, więc mogę tylko i wyłącznie raz rzucić. No, dziewięć będzie chyba ciężko. Ech, niestety jest ciężko, więc wracam i dostaję jedno obrażenie. Nie opłaca się tutaj tracić wszystkich punktów życia, bo wtedy tracimy turę, tracimy przytomność, więc lepiej już chyba będzie wrócić się wyleczyć. Ale najpierw jest tutaj e, zielona, zobaczymy, ona idzie dalej w kierunku e, tym. Zobaczmy, co ona teraz napotka na swojej drodze. Może to być smok równie dobrze. To jest skrzynia ze skarbami. Więc skrzynia, nie zatrzymuje się na niej ze względu na to, że nie mam klucza, żeby otworzyć skrzynię, więc jest ona dla mnie nieistotna na chwilę obecną. E, może mój przeciwnik, który ma klucz, równie dobrze może podbiec, zobaczcie tutaj, spróbować otworzyć skrzynię i wtedy będzie miał już ten jeden punkt zwycięstwa e, dzięki skarbowi, który odnajdzie. Ale ja po prostu kontynuuję swoją e, podróż tutaj. Jest sala taka i ciągniemy znowu z worka, co tutaj się pojawi. Znowu mumia. Więc próbuję oczywiście z nią walczyć automatycznie. Na tym moja tura się będzie kończyła. siedem albo więcej muszę rzucić. Jest, zobaczcie, sześć. Ona ma siły siedem. Więc teraz jest dobra okazja właśnie, żeby użyć zaklęcia, bo to daje mi plus jeden, czyli mamy sześć plus jeden, czyli to jest łącznie siedem. Udaje mi się jak najbardziej mumię pokonać. I dzięki temu dostaję kolejne zaklęcie. Akurat to jest to samo. Jest jeszcze jeden rodzaj zaklęcia inny, który pomaga teleportować nas do, do tego miejsca uzdrowienia, więc to też bardzo przydatne. E, tak, czyli odrzuciłem zaklęcie i na tym zakończyłem turę. Nasz bohater chyba pójdzie się wyleczyć jednak, bo widzi, że tutaj są wrogowie, odcięli nam praktycznie e, całą drogę, więc on pójdzie sobie raz, dwa, zakończy turę sobie na tym kafelku, dzięki czemu leczy klątwę. Bardzo w sumie dobrze, że ona nie walczyła, że teraz walczyła z tą mumią, bo dałaby mi kolejną klątwę, jakbym się wcześniej wyleczył, więc może to była dobra decyzja, że, że wcześniej tutaj nie wróciliśmy. Leczymy wszystkie obrażenia, na tym kończę turę, ale dzięki temu będę już silniejszy, będę mógł, pamiętajcie, już klątwa zdjęta, więc będę mógł lepiej tutaj działać. Dobrze, gdzie ona by mogła pójść? Ona może teraz iść, zobaczcie, tutaj na północ, więc znalazła kolejne, zobaczcie, pomieszczenie.
Idzie i e, co mamy? Mamy kolejnego szkieleta z kluczem. Więc to może być dla mnie dobre rozwiązanie, bo jeżeli uda mi się go pokonać, będę mógł wrócić i do skrzyni z kluczem, może, może mi się to udać. Ale ile on ma siły? On ma osiem. Ja na chwilę obecną mam tylko i wyłącznie zaklęcie. Nie udało mi się niestety, nawet zaklęcie mi nic nie da, bo wyrzuciłem sześć plus jeden to byłoby siedem. jeden za mało, bo wtedy ja bym wygrywał remis, więc osiem by wystarczyło, więc niestety wracam na kafelek i otrzymuję jedno obrażenie. Co ciekawe, mało jest tutaj potworków się nam losuje z, z ulepszeniem broni, bo zazwyczaj jak graliśmy, to, to tutaj jednak te ulepszenia były. Tak jak zobaczcie, pokonacie jego. Z drugiej strony macie topór, który na stałe dodaje wam trzy do waszego ataku. Więc w tym momencie, jeżeli go pokonacie, macie plus trzy, więc wynik kostką miałbym trzy plus sześć, to już łącznie byłoby dziewięć, więc zobaczcie, jaką to różnicę robi i może pokonywać te potwory bardzo łatwo. E, więc on jeszcze przemieści się tutaj, zobaczmy do środka labiryntu, co tutaj znajdziemy. Kolejne, widzicie, pomieszczenie z jakimś e, kafelkiem. Zobaczmy, co uda mi się znaleźć. E, I mamy, o, może teraz fortuna mi się odwróci, bo tutaj bronie można zdobywać, zobaczcie, na szczurach, które mają, mają sztylet, więc jak najbardziej walczę z tym szczurem. Rzucam kostkami, pamiętajcie, nie mam już klątwy, więc mogę dwa razy nawet rzucić w razie czego. Ale to nie będzie potrzebne, bo dziewięć to jest więcej oczywiście niż pięć, więc pokonuję tego szczura, który nosi ze sobą sztylety, które trafiają tutaj, zobaczcie teraz jako moja broń i na stałe mam plus jeden do ataku, więc tak naprawdę teraz już miałbym, wiecie, dziewięć plus jeden, dziesięć, więc, więc nawet, aha, dalej bym miał remis z nim, więc jego bym nie pokonał, więc może nie będę próbował na przyszłość. Ale widzicie już, na czym mniej więcej wygląda, na czym polega Karak. Bardzo leciutka gra, gdzie chodzimy po labiryncie, odkrywamy kolejne pomieszczenia, walczymy z przeciwnikami, ulepszamy naszą postać. Jak widzicie, to zasady są do ogarnięcia dosłownie w pięć minut. E, możemy mieć dwie bronie tutaj do rozwijania, miejsce mamy na klucz, trzy zaklęcia, które możemy w dowolnym momencie wykorzystywać. E, gra kończy się w momencie, kiedy znajdziemy w tym worku właśnie e, kafelek ze smokiem, który ma, z tego co pamiętam, chyba piętnaście e, siły, więc musimy się uzbroić, żeby dopiero go pokonać. I wtedy liczymy, kto ma więcej punktów z tych skarbów. Każda taka skrzynia daje wam, otwarta skrzynia, czyli po użyciu klucza, daje wam jeden punkt zwycięstwa. Są, są też, na przykład smok ma taki lepszy skarb, który jest za jeden i pół punkta, <laughs> czyli, czyli, czyli jakby można wygrywać dzięki temu remisy. Karak, opinia moja na temat tej gry powinna niedługo się pojawić na kanale. Z góry dziękuję za wszystkie łapki, udostępnienia, komentarze taktyczne. Jesteście świetni. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Do następnego. Hej!